Siema, z tej strony Marilos. Dzisiaj dalej będziemy kontynuować swoją przygodę w Elsword. No i co, zaczynamy. Dzisiaj przejdziemy może z dwa dungeony, zrobimy dwie misje, tak żeby nie przedłużać po prostu, żeby miło wam się to oglądało. Czy przecież przyjąć? Nie. Musimy iść na lepszą. No tak więc zaczynamy pierwszą misję. Te mogę przechodzić na razie sam, bo są dosyć proste. A, a kolejne, przy kolejnej zaczyna się dopiero taka lepsza, poważniejsza zabawa.
Teraz to ja się tym zajmę.
No, a tak poza tym, jak widzicie, wbiłem trochę większy poziom w międzyczasie, między odcinkami. Już jest teraz czternasty, już niedługo będzie piętnasty. I od piętnastego możemy wybrać swoją taką dodatkową klasę, specjalizację. Czy bardziej będziemy specjalizować się w, w atakach, znaczy w, w walce takiej fizycznej, typowo siłowej, czy, czy magicznej. Zdobyłem też lepsze uzbrojenie, jak widać, opancerzenie i lepszą broń, którą ulepszyłem. Zaraz po przejściu dungeona wam ją pokażę. No, otwieraj się. Aha, i wspomnę jeszcze o tym drzewku właśnie skilli, które ten, pokażę właśnie wam, jak to wygląda. I można w sumie, nie ma jako takiej specjalnej, nie ma typow-, typowej drogi, że wybierzemy tą drogę i nie możemy pójść w inną. Tutaj musimy rozwijać praktycznie no dużo, dużo rzeczy, żeby móc odblokowywać następne, także o. Także wszystkie skille, jakie są tutaj w drzewku, można, można je rozwijać, używać. Właśnie niby jest trochę tych skilli, znaczy trochę, no, pa-, paręnaście może. Ale skoro każda postać, każda, każda osoba praktycznie rozwija to samo, także też właśnie nie ma rozmaicenia gry. A szkoda. Jeszcze trzy etapy i będzie pozamiatane.
Oła. Aha, jeżeli chcielibyście zagrać ze mną, czy nagrać coś razem, to piszcie na YouTubie. Z chęcią przyjmę taką propozycję. Bo chcę po prostu, nie wiem, zareklamować, no rozpowszechnić tą grę. Wydaje mi się właśnie bardzo ciekawa, mimo swoich niedoskonałości, ale nic nie jest doskonałe. Albo macie jakieś pomysły co do, nie wiem, stylu gry, bądź, yy, bądź macie propozycję nagrywania jakichś innych gier razem, bądź żebym ja sam to robił, to też piszcie. Rozważę każdą propozycję. Aha, i jeszcze w międzyczasie zrobiłem misję i dostałem swojego zwierzaka, który na razie jest w formie takiej właśnie takiego jajka. Jeszcze się nie wykluł. I przez, po, podczas walki właśnie przy moim boku e, wzrasta, wzrasta z nim tak jakby doświadczenie i, i po pewnym, po osiągnięciu pewnego, pewnego poziomu tego doświadczenia on się wykluwa i z, razem z nami walczy. Także dość ciekawe rozwiązanie. Musimy tutaj znaleźć i zniszczyć króla wampirów, który jest pewnie przed bossem. Zaraz planszę przed. Etap przed w sumie. Coś jeszcze? Nie. No, czasami gra ma trochę opóźnienie. O właśnie. O nim mowa.
Jak widzicie, mam kilka nowych skilli. Mam dokładnie chyba trzy nowe.
Niszczyciel planet!
Przepraszam was, że dzisiaj nic tak bez żadnego tematu i tak dalej, ale ja jestem zmęczony po pracy i no i jakoś tak. Nie, żebym to nagrywał na siłę, po prostu stwierdziłem, że nagram, ale tak po prostu, żeby przejść, pokazać z wami razem, przeżyć przygodę. No i ostatnie plansza. O właśnie, jeszcze jest coś takiego jak berserk. Tu trzy czerwone kulki, które były przed chwilą.
Pchnięcie mocy!
I zwiększają naszą szybkość ataku, obrażenia.
Niszczyciel planet!
Ej ty, żółtodziobie! Jak mogły mnie pokonać takie żółtodzioby?
O, jest już po dungeonie przeszliśmy. Pozbieraliśmy łup, zrobiliśmy misję. Także,
To już koniec.
także myślę, że zrobimy jeszcze jedną i, i będziemy kończyć pomału.
Pogódź się z tym.
Nie ma co przedłużać. Aha, i każda postać y, odblokowuje sobie tytuły, które te tytuły y, pomagają, no, dodają różne bonusy, tak jak y, atak, szybkość ataku. Właśnie. Możemy właśnie wybrać teraz e, możemy wybrać sobie teraz klasę. Albo miecz szybko śmierci, albo kosiarz. Są, znaczy no niby tutaj, tutaj są podobne ten, bo bardzo potężny atak za pomocą nożodłoni, a tutaj mistrz szybkości i siły. Chyba pójdziemy w mistrza szybkości.
Ulenfada w wiosce Elder. Hmm, zbrojownia. Albo na tablicy, dobra. Także albo może zrobimy misję do tego. Tablica, tablica, tablica. Gdzieś tutaj chyba jest. Misja. Postrach. Nie. Standardowa. No więc standard. Hmm, nie mogę tego znaleźć tutaj. Kurde, co to się nałączało. Albo zrobię to po prostu osobny odcinek na to. A tu mamy jeszcze... Mamy jakąś? No nie mamy żadnych misji, czyli tylko to nam zostało. No nie, bo nie skończyliśmy tej, dobra. Jest skończona ta, mamy już następną. Właśnie, jeszcze wam pokażę swój ekwipunek. Góra stoju czerwonego giganta. Wszystko praktycznie z misji, poza mieczem, który znalazłem i ulepszyłem. Jak miecz wydaje mi się dosyć, dosyć porządny. Teraz jeszcze naprawimy. Właśnie, a propos tytułów. Mamy tutaj tytuł, bez tytułu i to są właśnie te bonusy wspomniane. Dobra, na razie zostawimy to. Teraz jeszcze tak. A, naprawimy. Naprawimy
Znajdziesz u mnie podstawowe przedmioty po atrakcyjnych cenach.
wszystkie swoje przedmioty. dwadzieścia tysięcy. Masakra.
Dziękuję. Odwiedź mnie ponownie.
Teraz tak. Jaskinia Bendersa znowu. Trudna. Także postaram się szybko ją przejść razem z wami. I będziemy pomału kończyć. Aha, miałem pokazać drzewko skilli jeszcze właśnie. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem.
Teraz to ja się tym zajmę.
Przyjaciele, misje, o właśnie, umiejętności. Dlaczego nie mogę? Aha, w dungeonie chyba nie można pokazywać skilli i rozdawać ich. Także zaraz to przejdziemy razem z wami i... Wydaje mi się, że po wybraniu klasy dochodzi kilka nowych skilli. Ale nie jestem tego pewien, także nie, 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 nie mówię tego tak dosyć głośno, ale wydaje mi się, że coś takiego kiedyś słyszałem o tym i wydaje mi się, że, że chyba tak jest, ale nie, nie jestem pewien, przepraszam.
Daj mi super. Tylko musimy jeszcze to skończyć, niestety. Bo szkoda. Bo szkoda naszego uzbrojenia, żeby się zniszczyło przez wyjście z dungeonu. Właśnie to jest taka kara, którą każdy gracz płaci, jeśli rozpocznie dany dungeon i go nie skończy, wyjdzie po prostu w pewnym momencie. I to jest tak, płaci karę finansową i, i straci po prostu też e, dosyć sporą część e, trwałości urządzenia, urządzenia, e, opancerzenia. Puk, puk. O, coś zawiesiło. Jeszcze kawałek i będzie pozamiatane. Dawaj, dawaj, stary. Za jakiś czas y, odblokujemy następne miasto. Właśnie to już jest drugie miasto, w którym jesteśmy. Teraz. Miasto, wioska. No, ale to już jest druga y, miejscowość, miejscowość. Lokacja, w której się znajdujemy. Od bodajże piętnastego albo dwudziestego poziomu jest następna lokacja. Jest utrzymana w trochę innym klimacie, takim bardziej kaniony i tak dalej. Pustynie. Fajnie właśnie, że lokacje też zmieniają swój, swój wystrój, nastrój. No i coś mi pomaga jeszcze teraz. Niepotrzebnie, ale...
No, czemu biały ekran jest cały czas przy ładowaniu?
Pchnięcie mocy!
To szybko nie będziemy się bawić.
Tytanowe działo!
Tak, następny wyczyszczony. No jeszcze ten, jeszcze raz. Dobra, jak trzeba, to trzeba.
Pchnięcie mocy!
No, a to jeszcze mało. Kurczę. Aha, i chyba od dwudziestego poziomu jest też inny sposób trzymania miecza i fryzura. Też szkoda, że są przypisane do danego rodzaju postaci, klasy postaci. I nie można sobie tego wybrać, na przykład, żeby było chociaż, nie wiem, kilka tych. Jakiś magiczny kamień. No i kończymy. Ostatni ten. Jedziemy z berserkiem.
Pchnięcie mocy!
Hej ty! Żółtodziobie!
Ja ci dam żółtodziobie.
Niszczyciel planet!
I rozwaliliśmy Bandersa, wykonaliśmy misję.
Jak mogły mnie pokonać żółtodzioby?
Aha, jeszcze pokażę wam właśnie ten, to wspomniane drzewko skilli. Zaraz tylko wyjdziemy z tego.
Ha! I to by było na tyle.
O, dużo itemów widzę zebraliśmy w trakcie dungeona. Kończono misję, tak wiem. Jeśli ją zaakceptuję. Teraz tak, jak widzicie, to jest właśnie cały, dosyć krótki, dosyć krótkie drzewko. Giwera sieczna. Zainwestujemy. Co? Wartość podstawowego, o właśnie, atak. Mamy dosyć spory, ale i tak jeszcze pasywny puf. Tu jest jakiś aktywny i podwyższa obronę magiczną. No, też fajnie, dobrze. Także to by było na tyle dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli podobało wam się, to lajkujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.